Dzień dobry, witam użytkowniczki i użytkowników Business Insider Polska na Facebooku, LinkedInie oraz YouTubie. Są z nami Mikołaj Kunica, redaktor naczelny Business Insider Polska.
Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry oraz dr Maciej Kawecki, dyrektor Instytutu Lema, EU Digital Ambassador.
Dzień dobry, witam, cześć.
Porozmawiamy o konferencji Business Insider Trends, która już niedługo i będzie poświęcona cyberbezpieczeństwu. Chłopaki, the stage is yours.
Dzięki, Krzysztof. Dzięki, Maciej, że zgodziłeś się przyjąć od nas zaproszenie w oczywistej roli eksperta, który po prostu jest na co dzień bardzo mocno zanurzony w tym świecie, ale nasz cykl konferencji BI Trends zaczynamy od cybersecurity, bo za sprawą dwóch ostatnich plag, czyli tej, którą już trochę znamy, COVID-19, świat stał się bardziej cyber, a za sprawą tragicznych wydarzeń za naszą wschodnią granicą security staje się dodatkowo tematem, który w połączeniu z tym pierwszym de facto wyznacza kierunki działań każdej organizacji, każdej formacji biznesowej, czy nawet w naszym codziennym życiu, więc temat wydaje się oczywisty. Porozmawiajmy może na początek o tym, jak rozwija się w świecie zjawisko wojen cybernetycznych, ataków cybernetycznych na instytucje, na organizacje, na podmioty biznesowe. Przykładów spektakularnych przybywa w zasadzie każdego dnia.
Tak naprawdę liczba cyberataków jest z miesiąca na miesiąc coraz większa, to na pewno. Natomiast ja mam bardzo ciekawe spostrzeżenia. Tak naprawdę to nie jest tylko moje spostrzeżenie. Jakiś czas temu w moim <clears throat> podcaście gościem był Janusz Cieszyński, czyli pełnomocnik rządu do spraw cyberbezpieczeństwa, i zadałem mu pytanie, ile prawdy jest w tym, że dzisiaj w tej świecie wojny cyfrowej, wojny informacyjnej pomiędzy Rosją a Ukrainą, ta liczba cyberataków stale wzrasta. I odpowiedział mi, że organy państwowe nie są w stanie odpowiedzieć bardzo wyraźnie na to pytanie. Dlaczego? Dlatego, bo świadomość cyfrowa i z obszaru cyberbezpieczeństwa nasza tak wzrasta z tygodnia na tydzień, że nie wiadomo, czy większa liczba zgłoszeń cyberataków, to, że diagnozujemy coś jako cyberatak, jest rzeczywiście realnie i większą ilością tych ataków, czy jest zwyczajnie w świecie przykładem naszej większej świadomości. Coraz częściej informujemy o tym. I przykładem jest to, co wydarzyło się 3 tygodnie temu w obszarze PKP Intercity, gdzie jako cyberatak zdiagnozowano coś, co wcale cyberatakiem nie było. Opinia publiczna oczywiście reagowała bardzo, bardzo silnie i na poziomie CERT-u, takiego posiedzenia organu odpowiedzialnego w Polsce za cyberbezpieczeństwo, stanął przykład, który pewnie jeszcze 2 miesiące temu czy 3 miesiące temu w ogóle by się o tak wysoki poziom decyzyjny nie obił, dlatego bo okazało się, że był to błąd systemowy jednego z dostawców. Więc co do samego obszaru cyberzagrożeń nie mamy stuprocentowej diagnozy, ale na pewno bardzo ważnym elementem dzisiaj cyberwojny jest dezinformacja. I tutaj wiemy już, że w Polsce tylko w obszarze kont związanych z szerzeniem dezinformacji o wojnie rosyjsko-ukraińskiej istnieje w polskim internecie około 30 tysięcy kont. I to jest bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że każdy z nich udostępnia fejki. Drugi przykład to jest raport, który my stworzyliśmy w Instytucie Lema dotyczący wojny informacyjnej w kontekście mowy nienawiści. I tutaj przebadaliśmy to najsłabszą część naszego pokolenia, naszego społeczeństwa, czyli po prostu dzieci. Pierwszy raport, gdzie spotkaliśmy się z 4000 dzieci fizycznie, każde z nich uzyskało nasze wsparcie i tutaj wyniki porażają. Po pierwsze, liczba, skala mowy nienawiści w internecie wzrasta i ten okres wojny rosyjsko-ukraińskiej jest tym, w którym liczba hejtu jest dużo, dużo większa niż wcześniej. A po drugie, w ogóle sobie z tym hejtem nie radzimy. Nie rozmawiamy, nie dzielimy się, szkoły nie udzielają wsparcia najmłodszym i od samego dołu do góry jest to ogromny problem. Więc ja bym dopatrywał wzrastającej ilości cyberzagrożeń w wojnie informacyjnej, natomiast jeżeli chodzi o takie cyberbezpieczeństwo sensu stricto, trudno jest dzisiaj powiedzieć, czy ta większa liczba ataku, czy ta większa liczba informacji o cyberatakach wynika z naszego wzrostu świadomości, czy rzeczywiście większej ilości cyberataków.
Ta infrastrukturalna część z jednej strony tych formacji, które są po stronie atakującej i z drugiej strony ten defense, cyber defense po stronie organizacji, czy ten obszar się równie dynamicznie rozwija, bo no, ewidentnie mówimy o takiej sytuacji, kiedy jest ogromny wzrost, nie wiadomo, tak jak powiedziałeś, czy to jest nominalnie wzrost, czy nasza świadomość powoduje, że jest wzrost tego typu informacji. Tworzy się swojego rodzaju rynek i to po obu stronach tej barykady. Domyślam się, że z jednej strony metody, którymi posługują się hakerzy, używając tego staromodnego już chyba sformułowania, stają się coraz bardziej wysublimowane, coraz bardziej subtelne, coraz bardziej precyzyjne i coraz mniej przewidywane, ale z drugiej strony pytanie, czy ta druga strona, czyli potencjalne podmioty, które są źródłem ataków w celu, nie wiem, chociażby wydostania naszych danych bądź wymuszenia okupu, aby te dane były bezpieczne, czy po prostu zakłócenia funkcjonalności organizacji poprzez jakiś gigantyczny wzrost fali na przykład zapytań internetowych, czy od strony technologicznej, od strony hardware'owej, od strony pomysłowości tych dwóch stron barykady coś się w ostatnich miesiącach zmieniło i co może się zmienić?
Zmieniło się bardzo dużo po obu stronach. Po pierwsze, uzyska społeczeństwo, my Polacy po prostu widzimy potrzebę finansowania obszaru cyberbezpieczeństwa. Mieliśmy kraje w Europie, takie jak na przykład Estonia, które w ten obszar cyberbezpieczeństwa inwestowały bardzo, bardzo silnie latami, dlatego, bo miały poparcie społeczne, z czego politycy mieli poparcie społeczne tego, żeby ogromną część budżetu dedykować reformom z obszaru cyberbezpieczeństwa. Estonia, dlaczego to się wydarzyło? Ponieważ obywatele na własnych oczach, na własnej skórze dotknęli dramatu wynikającego z cyberatakami. Estonia, 2007 rok, jeden z największych cyberataków w historii człowieczeństwa, paraliż całego kraju, prawdopodobnie spowodowany właśnie agresją, cyberagresją rosyjską. I to był moment, kiedy Estonia zmieniła się w sposób fundamentalny. Jak się zmieniła? Jak sobie Państwo wpiszą teraz w Google zdjęcie wykonane wczoraj na spotkaniu prezydenta Ukrainy z prezydentami Polski, Estonii, Litwy, Łotwy, czyli krajów Europy Środkowo-Wschodniej, to proszę zwrócić uwagę na koszulkę prezydenta Estonii. Prezydent Estonii w najważniejszym na świecie swoim spotkaniu, w prawdopodobnie najważniejszym spotkaniu swojej prezydentury, miał koszulkę, która mówi o e-Estonii. Jako jedyny miał na koszulce napis e-Estonia. I to pokazuje,
Czarny t-shirt z białym fontem.
tak, z białym napisem. I to pokazuje, jaką wagę ten kraj przywiązuje. On krzyczy tą swoją, wiedział o tym, że to zdjęcie obiegnie absolutnie cały świat i to, co wybrał jako hasło, z którym ma się kojarzyć jego kraj, to jest e-Estonia. W Polsce te ostatnie miesiące trochę to samo robią z naszymi głowami. My oczekujemy od polityków i powinniśmy oczekiwać inwestycji w infrastrukturę krytyczną, inwestycji w cyberbezpieczeństwo. I teraz mamy w Polsce generała Molendę, który kieruje, generał Wojska Polskiego, który kieruje cyberwojskami, powołanymi niedawno. To jest pierwsza inwestycja, w którą bardzo wierzę i która musi się absolutnie rozwijać. Druga to jest 170 milionów złotych na zatrudnianie ekspertów z obszaru cyberbezpieczeństwa do instytucji rządowych, CERT-ów, NASK-ów, Nie mamy resortu cyfryzacji niestety, ale mamy departamenty odpowiadające za cyberbezpieczeństwo w kancelarii premiera. I to jest ta druga ważna decyzja, która została w ostatnim czasie podjęta i w którą również wierzę, ale to jest cały czas mało. W związku z tym my jako ludzie, jako obywatele, jako Polacy musimy oczekiwać od rządzących, że trochę koniec już chyba z reformami takimi czysto socjalnymi i czas zacząć reformować nas w rozumieniu cyberbezpieczeństwa, dlatego, bo bez cyberbezpieczeństwa nie będziemy w stanie jako kraj, jako przedsiębiorcy, jako obywatele, jako ludzie sprawnie funkcjonować. I tyle mam do powiedzenia w tym obszarze.
Wydaje mi się, że można by to podsumować takim stwierdzeniem, że w ciągu ostatnich, no w przypadku Europy Środkowo-Wschodniej, kilku lat, może dekady, zmieniły się wagi co do istotności posiadania rozwiniętej infrastruktury, z tej infrastruktury, nazwijmy to drogowo-kolejowej czy szeroko rozumianej transportowej, na rzecz właśnie tej infrastruktury cyfrowej, bo coraz więcej biznesu i coraz więcej państwa i administracji przenosi się z tego świata fizycznego do świata cyfrowego i to jest kierunek chyba nie do zatrzymania. Zgodziłbyś się z tym?
Tak, zgodziłbym się z tym, choć i teraz zwróćcie uwagę, jaki mamy rozdźwięk w Polsce. Parę dni temu został udostępniony raport państw unijnych. Jeżeli chodzi o miejsce Polski w korzystaniu e-usług, jesteśmy na samym, samym końcu. Natomiast jeżeli z drugiej strony w Europejski Urząd, zresztą Business Insider o tym pisał, Polska, Europejski Urząd Patentowy udostępnił wykaz ilości wniosków patentowych w ilości bezwzględnej, proporcjonalnej do liczby mieszkańców. I w jednej z kategorii Polska zajęła drugie miejsce, dobrze, pierwsze miejsce, przepraszam, a na drugim miejscu jest Portugalia. I to pokazuje, że my jesteśmy niezwykle kreatywnym rynkiem, mamy ogromną ilość startupów, innowacji, które potrafią tworzyć coś, co ma kryterium nowości, bo warunkiem uzyskania ochrony patentowej, czy to na poziomie unijnym, czy na poziomie krajowym jest kryterium nowości, czyli coś musi być po prostu nowe, czyli potrafimy tworzyć rzeczy, kreować rzeczywistość, ale z drugiej strony nie potrafimy jej komercjalizować. Z wielu względów. Mamy bardzo mały rynek inwestorski, około kilkuset tak naprawdę realnych inwestorów w Polsce i my jako znów Polacy nie widzimy do końca potrzeby inwestowania czy korzystania takiego szerokiego z innowacji. Stąd to nasze miejsce w rankingach. I ten rozdźwięk musimy starać się w jakimś zakresie niwelować, zbliżać te dwa obszary.
Zawężać.
Tak.
Zawężać te rozjazdy.
Wydaje się też, że po stronie sektora prywatnego dzieje się bardzo dużo rzeczy, bo mówiłeś o tym, jak ta administracja centralna, rządowa, pewnie w jakimś sensie, ale w mniejszym zapewne samorządowa, przygotowuje się do nie tyle wyzwania, co ja bym bardziej postrzegał to jako szansę, tak, no bo przeniesienie wielu obszarów naszego codziennej aktywności biznesowej, ale także zwykłej ludzkiej do świata digitalnego paradoksalnie może zwiększyć jego bezpieczeństwo, obniżyć jego koszty funkcjonowania. Wydaje mi się, że biznes rozumie to lepiej, szybciej i coraz więcej przedsiębiorstw widzi, że bez, no chociażby takie codzienne doświadczenie to dzieje się w fintechu, prawda? Ilość funkcji, które przejmują boty, które przejmują algorytmy podłączone do coraz bardziej rozbudowanych i pokrosowanych między sobą także zewnętrznych baz danych powoduje, że doświadczamy zupełnie innego doświadczamy zupełnie innej relacji w naszym codziennym życiu, na przykład właśnie z fintechami, ale nie tylko, tak? Możemy wymienić kilka przykładów firm, pewnie większość z Państwa korzysta z eobuwia, większość Państwa korzysta z eSize, z tego typu projektów. To się dzieje nie tylko w e-commerce, który jest tutaj najbardziej oczywistym rozwiązaniem, przecież Żabka dzisiaj, chociażby Żabka, ale nie tylko, jest dla mnie bardziej konceptem digitalowym niż retailowym. Jak oceniasz to, co dzieje się właśnie w sektorze prywatnym, w sektorze przedsiębiorstw, w biznesie od strony dostosowywania się i też zabezpieczania swoich pozycji w tym cyfrowym świecie?
<clears throat> Jeżeli chodzi o sektor prywatny i biznes, to oczywiście jest coraz lepiej, chociaż jesteśmy w dość trudnym momencie, dlatego bo najpierw, ja to też widzę po sobie, po tych kapitułach różnych konkursowych, w których biorę udział, jak pierwsza i druga fala pandemii zmieniła myślenie korporacji i mamy takie mylne przekonanie, że pandemia w pozytywny sposób wpłynęła na budowanie innowacji w przedsiębiorstwach. Nie jest tak. Zwiększyła świadomość i otwartość na pracę zdalną, bez wątpienia, na te kanały komunikacyjne. Natomiast absolutnie zamrożone budżety marketingowe, komunikacyjne, zamrożone fundusze inwestycyjne. Startupy walczyły, firmy walczyły o to, żeby istnieć i inwestowały tylko w innowacje, które pozwoliły funkcjonować jej w przestrzeni wynikającej z pandemii. I ten obszar się rozwijał, ale masa innych obszarów, w tym związanych właśnie ze współpracą ze startupami, z sektorem medtechowym, który niezwiązanym z pandemią oczywiście, bo ten farmaceutyczny, pandemiczny wzrastał, ale niezwiązanym z pandemią, to był bardzo, bardzo trudny czas. Potem mieliśmy przykład znów odmrożenie i teraz przyszła wojna rosyjsko-ukraińska, która jest dramatem dla cyfryzacji dużych korporacji. Z czego to wynika, że ogromna ilość sektorów jest uzależniona od stałej ilości dostaw surowców, procesory, Sektor motoryzacyjny, sektor farmaceutyczny, mimo że w Polsce tworzymy leki generyczne, mamy firmy, które tworzą leki generyczne, chyba co ósmy lek w aptece i co trzeci lek w szpitalu powstaje w Polsce, jest lekiem generycznym tworzonym w Polsce, ale surowce pochodzą z Azji. Wojna rosyjsko-ukraińska powoduje, że rynek rosyjski, rynek chiński i krajów kooperujących jest dla nas prawie zamknięty. To ma ogromny negatywny wpływ na rozwój innowacji. Jednocześnie korporacje decydują się na, co popieram w pełni, decydują się na zamykanie swoich oddziałów w Rosji, ale nie ulega wątpliwości, że to ma ogromny wpływ na ich finansowe funkcjonowanie. I znów ten obszar, który najbardziej cierpi, to jest obszar inwestycyjny i inwestycji tych firm w startupy, ponieważ walczą o przetrwanie. Inwestycje tylko te, które zapewniają im ciągłość działania, a nie na patrzenie w przód i na rozwijanie się takie dalekie, a inwestycje technologiczne wymagają bardzo długiego, bardzo często długofalowego inwestowania, żeby widać rezultat, żebyśmy zobaczyli rezultat. W związku z tym jesteśmy w bardzo, bardzo trudnym momencie. Dostrzegam też, <clears throat> patrzę trochę czarno, może pokazuję taką czarną wizję, ale wydaje mi się, że ona też jest potrzebna, żeby ją pokazać. Dużo korporacji, dostrzegam też dzisiaj, popełnia błąd wynikający z tego, że transformujemy cyfrowo przedsiębiorstwo, idąc na łatwiznę, czyli zaczynając od transformacji tej części przedsiębiorstwa, najmłodszej wiekiem organizacyjnym. W ten sposób to buduje rozdźwięk, widzę to u setek przedsiębiorców, buduje rozdźwięk wewnątrz organizacji i ogromne dysproporcje i tym samym rozwarstwia pracowników pomiędzy sobą. Więc jesteśmy w bardzo trudnym momencie, zarówno ze względu na doświadczenia postpandemiczne, jak i kryzys gospodarczy, inflację i jeszcze nasze położenie geopolityczne. Dlatego znów wrócę do tego, o czym mówiliśmy, Mikołaj, na samym początku, że nasza świadomość i nasza potrzeba korzystania z transformacji cyfrowej, wymuszania na firmach takich jak Żabka, naszymi decyzjami konsumenckimi, inwestycji w transformację cyfrową, akurat na Żabce nie trzeba wymuszać, ale na <clears throat> innych przedsiębiorcach jest kluczem do sukcesu.
Tak, to bardzo ciekawe, na co zwróciłeś uwagę, że ta rewolucja źle, czy rewolucja, czy transformacja, chyba lepiej tego słowa użyć, ta transformacja źle przeprowadzona tylko bardziej na poziomie legendy, opowieści i PR-u, po to, żeby móc o tym opowiadać inwestorom, rzeczywiście może doprowadzić do takich rozwarstwień teamów, prawda, czy budowania kultury korporacyjnej w organizacji, a jak wiemy obaj i myślę, że Państwo również to doskonale rozumieją, w dużych organizacjach kultura korporacyjna jest równie ważna jak kontrakty, czy partnerzy i rynek, więc to rzeczywiście ciekawa, ciekawa obserwacja. Rozumiem, że ciężko funkcjonować w firmie, która na przykład ma zdigitalizowany obszar sprzedaży, a różne back-office'owe funkcje są podpięte jeszcze do liczydeł, prawda? Czy do Exceli nowoczesnych, nowoczesnych liczydeł.
I tak bardzo często jest.
I to powoduje, że te dwie strony organizacji ze sobą nie komunikują, rozmawiają w innych językach. To doprowadza do napięć, konfliktów i rozmycia tej kultury korporacyjnej czy kultury organizacji, gubią swoje why, gubią swój taki purpose of being on market i to powoduje prędzej czy później no, wyparcie z rynku przez tych, którzy z kolei tego problemu nie mają. Ja myślę, że to jest bardzo ciekawy wątek, o nim też jeszcze będziemy rozmawiać. Jeszcze raz przypomnę, to jest tylko wstęp do konferencji, którą zaczynamy 29 kwietnia tematem cybersecurity, cykl konferencji comiesięcznych Business Insider Trends z dużą finałową, o której jeszcze na razie nic Państwu nie powiemy, tylko że będzie i powiemy, że będzie w czwartym kwartale, ale Maciej jako dyrektor programowy pewnie by mnie tutaj,
Że będzie bardzo, bardzo ciekawa, możemy też powiedzieć.
pewnie byłby na mnie, gdybym za dużo powiedział, ja też mi zależy, byśmy się tam spotkali. Maciej, ja Ci bardzo w tej chwili dziękuję za to spotkanie. Maciej Kawecki, człowiek, który stoi za Instytutem imienia Lema i człowiek, który na cyfryzacji, ale też na prawie, przypominamy, to chyba Ty byłeś jeden z głównych ekspertów RODO, a to są tematy, które są super powiązane, wie o tych tematach wszystko, będzie jednym z naszych głównych ekspertów już 29 kwietnia. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie i co, dziękujemy za dziś.
Dziękujemy, ja też Państwa zapraszam i do zobaczenia 29 kwietnia.
Do zobaczenia.